Drobny disclaimer, na tym filmiku będę mówił taki, jakby się wszystko działo wczoraj bądź dzisiaj, a będzie się działo przedwczoraj bądź wczoraj, dlatego że stwierdziłem, że jest piątek, kiedy to nagrywam. Jeżeli wrzucę Warframe'a, to będę miał dwa odcinki z Warframe'a jednego dnia, więc będzie kompletnie bez sensu, więc ten odcinek idzie dzień później niż powinien iść, więc no jest przesunięcie czasowe. Yeah! Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, ta gra nazywa się Warframe, choć niekoniecznie o Warframe'ie będziemy dzisiaj mówili. Ten odcinek wypada troszkę z chronologii nagrań, które mam, więc widzicie postać, która na następnym nagraniu chyba nawet jeszcze nie jest odblokowana, a jeżeli jest odblokowana, to na pewno jeszcze nią nie gram. Postać z Warframe'a. Ale nie będzie jakby o rzeczach, które dzieją się w Warframe'ie, będzie o rzeczach, które dzieją się naokoło Warframe'a, a mianowicie wczoraj z mojej perspektywy, jeżeli dobrze pójdzie, to ten filmik zostanie wrzucony, kiedy go nagrywam dzisiaj. Więc będzie o tym, że wczoraj był reveal, było pokazanie, jak będzie wyglądało Destiny dwa. To jest dla nas, dla fanów Warframe'a, ważna informacja, dlatego że o ile Destiny to była gra, która nigdy nie wyszła na peceta, konkurowała z Warframe'em tylko i wyłącznie na konsolach, o tyle Destiny dwa wyjdzie na peceta. Destiny jeden co prawda nas twórcy nęcili i, i zwodzili, że może wyjdzie, nie potwierdzają, nie zaprzeczają, nie są w stanie odpowiedzieć na to pytanie teraz i przez lata chodziła taka plota, że to Destiny się na pececie jednak pojawi. Teraz już wiem, że Destiny jeden się nigdy na pececie najprawdopodobniej nie pojawi, chyba że kiedyś zrobią jakiś taki, nie wiem, eventowe dorzucenie do, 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 do dwójki po premierze. Z tym, że jest kilka ważnych informacji, do których za moment przejdę. Zerknę sobie tylko, jak stoję tutaj z tym craftem mojej, mojej... O, o, te się już zrobiły, ale gdzie, gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Aha, dobra, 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 już strzeliłem. <clears throat> Więc, tak tylko w roli informacyjnej na samym początku, jakby ktoś się zastanawiał, czym lamię, to lamię mesą, którą mam dopiero na randze czwartej. Lamię ją strasznie, bo przeskoczyłem z Rhino na tą postać, na tego Warframe'a i, i nie mogę się przyzwyczaić do tego, jak ona jest krucha. A ona jest bardzo krucha w porównaniu do Rhino. Wszyscy w porównaniu do Rhino są e, kruchymi postaciami, kruchymi Warframe'ami. Oprócz tego biegam z M K jeden Braton, który jest gorszą wersją Bratona. Jest beznadziejny, ale chcę to wylewelować, mieć to ze sobą, sprzedać i zapomnieć, że ta broń kiedykolwiek, jakkolwiek istniała. Może zmienię jej e, dun, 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 e, kolory na... A why not? Wygląda paskudnie. Uuu, ten złoty wygląda nawet fajnie.
Więc ta broń jest... Uch, to wygląda to jednak nieźle. Visible in holster, to okej, może sobie być. E, back! Oprócz tego biegam z Azimą, czyli z pistoletkami, karabinami. Nie wiem, to jest takie jak dla mnie kosmiczne Uzi i Ankyrosy, które mi się de facto nie bardzo podobają. No ale co zrobić? Może też im zmienimy kolor. E, ten pomarańczowy na ten żółty, który jest... A jakbym skopiował z Warframe'a? No nie, nie, nie jest źle, szczerze przyznam. Czkawka mnie łapie. Aczkolwiek chyba nie. Dobra, przejdźmy teraz do, do, do gry, złapmy jakąkolwiek misję. Nie będę może leciał z misjami fabularnymi, żeby sobie nie pokićkać chronologii, ale pójdźmy na coś prostego, mam nadzieję. I, i będziemy mogli pogadać o... Dobra, na Wenus, bo na Merkurym to z M K jeden Bratonem mnie troszkę tłuką niestety. Chodźmy sobie na Exterminate Corpus, na E-Gate i możemy zacząć mówić o tym, co było wczoraj na revealu z Destiny dwa. Po pierwsze, ja mam do Destiny taki mieszany dość stosunek, bo to jest gierka ostatnio na Playu. Siadłem, zainstalowałem sobie Destiny, zacząłem grać i się strasznie wkręciłem. I szczerze powiedziawszy, to jest gierka, po której się spodziewałem, że ona graficznie będzie mi się strasznie podobała, ale gameplayowo niekoniecznie, szczególnie, że to jest gra na konsolę strzelanka, to nie jest jak Warframe widok zza pleców, co mi się zawsze bardzo podoba, tylko widok z oczu bohatera, ee, gdzie widzimy Guna i w tym ja jestem już gorszy. Do tego napadzie. Absolutnie nie. I o dziwo mi się ta gra podoba. Bardzo. Więc yy, z zainteresowaniem wielkim wczoraj oglądałem Destiny dwa Reveal i muszę wam powiedzieć, że im dalej w las, tym byłem bardziej zaciekawiony tym, co mi pokazują i tym, co się dzieje. E, Szczególnie, że były różne naprawdę dziwne rzeczy pokazywane. Naprawdę dziwne rzeczy. Chodzi mi o to, że Destiny jeden ma mnóstwo takich pozostałości po grach starszej generacji, znaczy się klany nie funkcjonują, bo po co graczom w shooterach klany nie, nie funkcjonują, nie ma czegoś takiego. No mnóstwo rzeczy, które dla fanów M M O, takich jak ja, M M O R P G ów są normą, tam po prostu nie było, to, to nie jest tego typu gra. No i bierzemy to z dobrodziejstwem inwentarza, oczywiście gracze nie biorą takich rzeczy z dobrodziejstwem inwentarza, e, czyli, czyli to, co z... Aha, while sliding mam zrobić. To, co gracze zrobili, to zrobili sobie na stronkach zewnętrznych. To. Chodź tu. E, nie, nie, nie. Yy, zrobili sobie na stronkach zewnętrznych możliwość tworzenia tych, tych, tych klanów, tych gildii yy, i, i się nie przejmują tym, że twórcy tego nie przewidzieli. Chodź tu. Dostałem chociaż jednego killa, nie. While sliding, czyli muszę robić to, okej. A ja mogę też strzelać while sliding, okej, dobra.
Więc takie rzeczy jak gildie w Destiny nie funkcjonowały, aczkolwiek były, bo gracze to zrobili. I wracając w dwójce, w dwójce te klany, te, te rzeczy jak gildie będą się pojawiały, co więcej będą się pojawiały, jakby to było kopiuj wklej Warframe'a. Praktycznie wszystko, co na tym revealu pokazywali jako wow, zrobiliśmy to, zobaczcie, co fajnego zrobiliśmy, to są rzeczy, które ja znam z Warframe'a, więc było takie... I pamiętajcie, że to jest bezpośrednia, do tego zaraz wrócę, do, do, do słowa bezpośrednia, ale bezpośrednia konkurencja dla Warframe'a, więc tym gorzej, tym gorzej dla fanów Warframe'a to wygląda, że Bungie, które ma więcej kasy na promocję niż twórcy Warframe'a, e, to robią. Plus jeszcze jedna rzecz, która bardzo, bardzo <laughs> negatywnie wygląda w tej sytuacji. Na sam koniec tego revealu pojawił się koleś z Blizzarda i powiedział, że gra na P C wyjdzie tylko na Battle kropka necie i będzie ją obsługiwał Battle kropka net, czyli Blizzard, czyli Blizzard, który ma mega dużo hajsu na promocję i na tego typu rzeczy. Więc dla fanów Warframe'a ten reveal musiał być smutny, to znaczy ja też się poczułem tak trochę, a chodź, tu złap sobie życie Wizzu. O, chodź, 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 chodź. Przestańmy się bawić na chwilę i, i, i złapmy sobie tam live'a. I, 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 i to jest takie dość, no kurka, smutne, bo, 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 bo oczekiwałem Warframe'a dwójki, a dostałem Warf-, tfu, oczekiwałem Destiny dwa, a dostałem Warframe'a plus, plus Destiny jako gierkę. I, i to niekoniecznie jest najfajniejsza rzecz ever, ale wygląda to bardzo ciekawie. Z tym, że mam wrażenie, że dużo lepiej będzie mi się grało na konsoli. Nie wiem dl- Wizu i lamienie. Nie wiem dlaczego, bo ja nienawidzę shooterów na konsolach. Ja mogę takie gry jak Warframe grać na konsoli, ale shooter, gdzie patrzę z oczu postaci i celuję i ten, to mi absolutnie się nie podoba na konsolach. I Destiny jeden to jest pierwsza tego typu gra, gdzie siadłem i z przyjemnością właściwie praktycznie codziennie się loguję i koszę. Na razie jestem na tej wersji darmowej, ale jeżeli będzie jakaś śmieszna wyprzedaż w najbliższych tygodniach czy miesiącach, to nie ukrywam, że, że, że zamierzam się zainteresować Destiny jeden na tym, chociaż z drugiej strony może od razu lepiej sobie zapreorderować Destiny dwa na Playu i, i kupić. No nie wiem. Tak czy siak, większość rzeczy, które pokazali z Destiny dwa, to było takie ulepszenie Destiny albo skopiowanie Warframe'a, co, co, co może wyglądać źle. Ale, ale, Dla, żeby się tak już całkiem nie załamywać, zacząłem się zastanawiać, do jakiego typu odbiorców, bo te gry są bardzo podobne, jeżeli chodzi o stylistykę, bo obie są dziwnie klimatyczne. Tak jak jeżeli weźmiecie gry science fiction, takiego Mass Effecta i pójdziecie pierdut w kosmos, odstrzelicie to bardzo, to w jedną stronę takiego bardziej e, zrozumiałego dla nas odstrzelenia to będzie właśnie Destiny, a takiego bardziej udziwnionego, mm, udziwnienia, udziwnionego <laughs> odstrzelenia e, to będzie Warframe. E, I, i to jest, to jest fajne, jeżeli chodzi o stylistykę, jeżeli chodzi o klimaty, tropesy i, i inne tego typu rzeczy panujące w obu tych grach, e, to te gry są bardzo podobne. Jeżeli chodzi o gameplay, to tak czysto patrząc na, na mechanikę, te gry są podobne, ale nie tak bardzo, jakby się mogło zdawać. W pewnym momencie człowiek się kapuje, że te gry nie są bardzo podobne, te gry są ledwo podobne w sumie, bo Warframe jest hardkorowym shooterem T P P, a Destiny jest taką rasową strzelanką F P P i bezpośrednią konkurencją dla Destiny, im dłużej się nad tym zastanawiam, jest gierka, która będzie miała teraz ogromne problemy przez Destiny, właściwie przez Destiny jeden miała już problemy, ale przez Destiny dwa ta gierka może paść na ryjo. I mówię tutaj o Borderlandsach, bo Borderlandsy mają bardzo dużo rzeczy wspólnych z yy, Destiny jeden i dwa. Konkretnie chodzi mi o wpółotwarty świat, po którym biegacie, znajdujecie misje, questy, czego w jedynce Destiny nie było dużo, a w dwójce będzie dużo, więc wiecie, pojazdy i tego typu e, motywy. Dlatego też, dlatego też e, twórcy mm, Borderlandsów, czując pismo nosem albo mając informację wcześniej, co będzie dawane, co, co, co nie będzie dawane, co z tym, no wiecie, jest to szpiegostwo, że tak to nazwę. <clears throat> Szpiegostwo e, korporacyjne, czy jak to się nazywa? Na pewno goście z, z Borderlandsów, Big Box Studio? Nie, nie pamiętam, jak oni się nazywają. Na pewno wiedzieli z wyprzedzeniem mniej więcej, czego się spodziewać po, po Destiny dwa, zanim był wczorajszy reveal. Więc w tym miesiącu na przykład na PlayStation Plus Season Pass do nowych Borderlandsów, to znaczy ostatnie chyba Borderlandsy, ten Tales from Borderlands, był dawany z Season Passem graczom, więc w ogóle kosmos. Ja byłem taki zdziwiony bardzo, że to się pojawiło, a teraz po tym wczorajszym revealu nie mam pytań, właściwie wiem dokładnie, dlaczego to się pojawiło. Chodzi o to, żeby gracze za- zaczęli grać w tego Borderlandsa, żeby się związali emocjonalnie z rzeczami, które w tych Borderlandsach są, przez co też gdy wyjdzie Destiny dwa, żeby się nie rzucili na to od samego początku, bo inaczej ten Borderlands ucierpi okrutnie, bo Borderlands to jest gierka, która e, właściwie przestanie istnieć, jeżeli Destiny dwa będzie tym, co się zapowiada, że będzie. Warframe będzie się trzymał chociażby dlatego, że jest free to play. Borderlands nie. Więc jeżeli, jeżeli po wczorajszej rozmowie Kas oglądasz, to, to, to wydaje mi się, że Warframe, jeżeli przetrzyma pierwszą falę hype'u na Destiny dwa, Eee, plus jest darmową grą, to będzie się trzymał spoko, szczególnie, że jestem pewny, że gdzieś czytałem, że zbliża się coś do, dużego, co ma zostać dodane do Warframe'a. Wiadomo, jeżeli wychodzi konkurencyjna gra albo dodatek do konkuren- konkurencyjnej gry, to wtedy w danym produkcie, nie wiem, jeżeli wychodzi nowy dodatek do WoWa, to w Guild Warsach i we wszystkich innych M M O z tego zakresu pojawiają się ciekawe eventy, żeby przytrzymać choć na chwilę tych graczy, którzy zastanawiają się, co robić, i są to na tyle fajne eventy, że gracze, którzy nie mają na przykład hajsu na, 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 na nowy dodatek do WoWa, twierdzą później, nie, że było warto zostać w Guild Warsie dwójce, fajne rzeczy były, uuu. No, więc, więc wydaje mi się, że Warframe pójdzie w tym kierunku i wrzuci coś dużego, nową planetę, albo nie wiem, coś, co, co, coś takiego naprawdę zacnego się pojawi, żeby się nie... Gracze zostający przy Warframe'ie jedyn... Warframe jedynce, Warframe'ie po prostu nie czuli jakby opuszczeni. Wydaje mi się też, że możemy mieć kilka takich naprawdę dziwnych rzeczy na, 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 na talerzu, jeżeli chodzi o Warframe'a, bo co prawda twórcy Warframe'a są bardzo aktywni, bardzo często wrzucają nowe Warframe'y, bardzo często wrzucają jakieś nowe eventy, różne fajne rzeczy, grafiki, bronie, to wydaje mi się, że może być zmasowany atak. Ja bym stawiał, że pojawi się całkowicie nowa linia questów związana z jakąś planetą, czy, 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 czy asteroidą, na której będziemy grali, czy, czy, czy... Znaczy, pojawi się coś nowego, nie tylko nowy tileset wyglądu ten, tylko na przykład planeta, na której będzie całkowicie inna grawitacja, czy jakieś inne rzeczy, że pojawi się coś, co będzie przykuwające uwagę z perspektywy graczy, którzy Warframe'a znają na wylot. Do tego będzie tematycznie z tym związany Warframe i zestaw broni, może nawet zestaw skinów dla co bardziej popularnych Warframe'ów. Ja bym, znaczy, gdyby to ode mnie zależało i gdybym to ja decydował, co ma się pojawić w tym momencie, to wydaje mi się, że to byłby dobry zestaw dla fanów Warframe'a, którzy się zastanawiają, czy, czy może nie wysupać trochę kasy, nie zaoszczędzić teraz i nie kupić sobie tego Destiny dwa, jak będzie wychodziło, a później usłyszą, że wow, takie fajne rzeczy będą do Warframe'a. Dobra, to ja sobie kupię to Destiny dwa, ale jak będzie w promocji za pół roku, a teraz, teraz to ja się zajmę tymi nowymi rzeczami, które będą w Warframe'ie, szczególnie, że na przykład będą powiązane z eventem, który będzie dawał jakieś rzeczy okresowo tylko teraz i nie wiem, tam dopiero na święta się pojawią czy coś. No są sposoby, które twórcy Warframe'a mogą wykorzystać, żeby przykuć uwagę graczy Warframe'a do tego, nie wiem, nowy tryb P V P albo przemodelowanie całości P V P, bo z tego co słyszałem, pomijając ten mój failujący odcinek, co czekałem na graczy, żeby się załadowali, a byłem na Friends Only, załadowane na mapce P V P, <clears throat> pomijamy tamto, to z tego co słyszałem i z tego co słyszę od, od graczy ze mną tam się pojawiających, nie wiem, kasów, P D-ków i całej reszty, że, że P V P w Warframe'ie no, no nie, nie jest najbardziej rozchwytywanym trybem.
Więc yy, twórcy Warframe'a mają możliwości, to spore możliwości, żeby się bronić przed zmasowanym atakiem Bungie, Activision, Blizzard i Destiny dwa. Więc yy, tu bym nie rozpaczał. Jeżeli jesteście fanami Borderlandsów i tego, co się dzieje w e, multiplayer, meta, Borderlands, e, Tales from Borderlands i tak dalej, Season Passy i ten klimat, to wam powiem, że, że, że jest źle, że jest smutno i że macie troszkę przechlapane, bo Borderlands to będzie ta gierka, która najmocniej oberwie, bo jest, e, pomijając kreskówkowy klimat, czyli na pierwszy rzut oka to są dość różne gry, bo inaczej, mocno inaczej wyglądają w przeciwieństwie do, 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 do właśnie Warframe'a, Skyforge'a, który zginie, zostanie zmieciony z powierzchni ziemi, chociaż jemu niewiele w ogóle brakuje, żeby ktoś go, ktoś go zmiótł. Bo on się właśnie tłucze z Destiny na konsolach, z Warframe'em na konsolach i na pececie i z Terą na pececie. Chociaż mi się wydaje, że jest troszkę fajniejszy od Tery, ale to jest mój ten. Tera, Tera się utrzyma dlatego, że jest klimatycznie bardzo inną gierką, ale Skyforge, Skyforge się trzyma w tym właśnie e, akwenie gierek. E, I Borderlands, który na pierwszy rzut oka wygląda na inną gierkę, a tak naprawdę dużo inną gierką nie jest. Jest bardzo podobną grą. I tak. Czy mi się wydaje, czy koleś się zamknął w pokoju, do którego ja miałem wchodzić, bo odpalił alarm i mi się drzwi zamknęły i nie mogę się tam przedostać? Mam takie, odnoszę takie wrażenie, że jest alarm i nie mogę przejść. A nie, tu jest do odpalenia. Dobra. Lockdown, I can find an access panel and hack. Ok. Dajcie mi access panel. Rozgadałem się trochę. Więc Borderlands e, gameplayowo jest praktycznie identyczny do, do, do Destiny. Tam są spore różnice, ale to są takie spore różnice, które no, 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 no wiecie, no to jest e, stylistyka głównie, czyli spora różnica, tak cudzysłów troszkę, a cała reszta to mechanika rozgrywki, bronie są w Borderlandsach troszkę bardziej randomowe i ciekawsze niż to z Destiny, z tym, że Destiny dwa robi kilka fajnych rzeczy z tymi broniami, jeżeli ktoś ma okazję obejrzeć zapis całego reveala, to polecam, bo fajne rzeczy tam były. Więc, więc w rezultacie wydaje mi się, że to będzie naprawdę, naprawdę przegrany tej całej sytuacji. Co jest smutne, bo najpierw Blizzard zajechał d, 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 jak się ta gierka nazywała? Jest ta gierka, która jest konkurencyjną, no nie do końca konkurencyjną, z której też nagrywałem tam ze dwa odcinki i mi bardzo smutno było, że twórcy Borderlandsów musieli się zmierzyć z Blizzardem i z Overwatchem, bo ich MOBA F P P twórców Borderlandsa została po prostu zarżnięta przez... przez... Chodź tu.
Teraz to latające badziewie, to latające badziewie. Jak się ta gierka nazywa? Battleborn. Battleborn to był. Że Battleborn od twórców właśnie Borderlandsów zniknęło z powierzchni ziemi. Praktycznie ta gra jeszcze istnieje. Jeszcze, <laughs> haha, istnieje. Haha. Ale była bardzo fajna, nie? I teraz, teraz Blizzard po prostu przykłada łapkę z drugiej strony, żeby zajechać swoją konkurencję. Przez chwilę myślałem, że konkurencją dla, dla Destiny będą właśnie takie gry jak Overwatch, jak Team Fortress, jak, nie wiem, Guns dwa, jeżeli ta gra jeszcze istnieje, bo tych gier było kilka i tych gier, te gry się tam jakoś próbowały trzymać i wydawało mi się, że to może być konkurencja. Szczególnie jeżeli zobaczyłem, co twórcy Destiny dwa próbują zrobić z P V P. I w tym momencie zacząłem się zastanawiać, czy oni nie biją do Overwatcha, a później zobaczyłem, że Blizzard przejmuje dystrybucję na pecety tej gry i to było takie, nie, to nie jest możliwe, żeby Blizzard jechał sam w siebie, nie, to nie jest możliwe, żeby Blizzard konkurował sam z sobą. Blizzard nie konkuruje sam z sobą, dlatego też gierki z serii Warcraft i Starcraft wychodzą w tak dużych, w tak dużym rozrzucie czasowym, żeby nie, nie konkurowały ze sobą nawet pośrednio. <coughs> Moment. No więc, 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 wydaje mi się, że tu mamy sytuację, w której Blizzard z Activision bardzo dobrze to zaplanował i to jest... Co ja, co ja zrobiłem? Dobra, nieważne. Ginę tą postacią strasznie. A Blizzard z Activision po prostu stwierdzili, że zajadą konkurencję i zostaną jako monopoliści na rynku, czego nie są w stanie zrobić bez... To znaczy sami. No Blizzard nie jest w stanie wydać open world shootera. Próbowali to zrobić pod nazwą, jak to się nazywało? Project Titan, z tego co kojarzę, który zdechł przed premierą i wyszedł e, jako skrapsy połączone w jedną sensowną całość, <laughs> jakie znacie jako Overwatch, nie? Więc ja, to jest ciekawe. Ale jako że Activision z Bungie robi coś takiego, co się nazywa Destiny, co, co miało być właśnie bezpośrednią konkurencją dla, e, dla, dla, dla Project Titan i między innymi dlatego też Project Titan, Titan nie wyszedł, bo Activision jest połączony z Blizzardem i tam były też tarcia prawne, z tego co ja pamiętam, że Activision nie za bardzo się po-, podobało, że Project Titan będzie bezpośrednią konkurencją dla produktu, który oni już mają wydany, nie? Więc to było takie weird, bo gdyby to był single player shooter albo tam multiplayer shooter z otwartym światem, taki bardziej jak Borderlands jeden, no to okej. Ale jak już mamy Borderlands dwa, jeżeli mamy Tales of Borderlands i Destiny na rynku, no to wyjście Project Titan wstrzeliwuje się w bardzo, bardzo wtedy wąski kawałek tortu i niekoniecznie ma szansę na wygraną, więc ja. Yeah. Dobra, w tą stronę mam lecieć. Zakończmy to troszkę bardziej z godnością niż mniej z godnością, więc przelećmy się tutaj. Żu.
No więc szczerze powiedziawszy, o ile wczoraj oglądając Destiny dwa Reveal byłem pewny, że Warframe będzie tym głównym przegranym, to będzie gra, która dostanie największe baty ze względu na to, że wychodzi coś takiego jak Destiny dwa, o tyle teraz mam wrażenie, że jednak nie, że jednak to będzie Borderlands i takie gry jak, no nie wiem, jak Skyforge, nie? Który mi się bardzo podoba, ale nie oszukujmy się, Skyforge to jest gierka, tak jak na Steamie zresztą piszą, to jest gierka, która sprawia świetne pierwsze wrażenie, a po pół godziny wpadacie w rutynę i dokładnie tak jest. Ja przez pierwszą godzinkę grania nie rozumiałem, do czego gracze piją, a po dwóch czy trzech wieczorach, w sumie trzech wieczorach grania na przemian z Destiny, stwierdzam, że o ile Destiny ma swój czar i trzyma swój czar po trzech dniach grania, o tyle Skyforge stracił wszystko i właściwie gram tylko po to, żeby odblokować do nagrania inne klasy. I, i to jest, to jest główny powód, dla którego ja teraz gram, bo inaczej bym od, odinstalował Skyforge'a, nie? Więc Skyforge zostanie zaorany! Zaorany strasznie! Strasznie! No i, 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 i ten. A Warframe się będzie trzymał ze względu na to, że... Ja się wbiłem w ścianę, wbiłem się w ścianę, no ale tam... Nie, nie było tego. No. Więc tak troszkę optymistycznie teraz. Ale, ale to nie oznacza, że e, będzie idealnie, że będzie ideolo... Już? Nie? Tak? Nie? Czemu? Co jest? Co jest nie tak? O, jest. Dobra. A, winda zjeżdżała. Winda! Winda! Nie załapałem, że to winda. Myślałem, że to są drzwi przyjaźni. Otwierać mi tu i suniemy. No, są drzwi przyjaźni. Zdążę, zdążę, zdążę. Jest, zdążyłem. Myślałem, że tam z tyłu biegnie kogoś odpalić alarm, ale on nie zdążył. Byłem pierwszy. Tu muszę uważać, bo ostatnio jak się tak bawiłem w takie latanie, to okazało się, że latanie lataniem. No chodź tu. Latanie lataniem, ale ja się załatwiłem. Co ja zrobiłem? A, bo ja kucnąłem. No. No, ale to był błąd poprzedniego tego, że przelatywałem nad i ginąłem hurtowo. Dobra, proszę Państwa, odcinek znikąd troszkę wstrzelony tak dziwnie, mam nadzieję, że, że gadałem zrozumiale, bo w pewnym momencie bardziej skupiałem się na gadaniu, w pewnym momencie bardziej skupiałem się na graniu, no ale tak. Będzie teraz radośnie na rynku, będzie teraz... Dla graczy to jest zazwyczaj na plus. Jeżeli nie padnie gierka, w którą wy wpakowaliście całe swoje emocje, to zazwyczaj jest na plus, bo konkurencja sprawia, że wszyscy próbują na nadganiać, nie? Bungie ma hajs z Activision i z Blizzardem i będą kosili na rynku i to będzie teraz główny gracz. Zmieniły się proporcje.
E, Warframe, jeżeli o to chodzi, wydaje mi się, że będzie bardzo mocno walczył, bo to są twórcy bardzo ambitni, bardzo aktywni. Wydaje mi się, że nie poddadzą się bez walki, więc zawalczą mocno. A pomiędzy starciem tych dwóch tytanów, tego underdoga Warframe'a i tego pseudomonopolisty, czy monopolisty wannabe, e, czyli Bungie z Destiny dwa, e, wszystko pozostałe zostanie zgniecione po środku, czyli Battleborn zniknie całkiem, Borderlandsy zostaną wrzucone na kolana, Skyforge zostanie rozjechany, e, co tam jeszcze było, kilka takich gierek konkurencyjnych. E, nieudany projekt Mass Effect Andromeda zniknie, zostanie tylko w kontekście single, single player, więc ja. E, zresztą już jest, nie oszukujmy się, już jest. On wyszedł i zdechł, jeżeli chodzi o multi. Yeah. I tych gierek podobnych, konkurencyjnych było jeszcze kilka, ale, ale już nie będzie za bardzo. To już, to już będzie koniec. To już będzie absolutny, absolutny koniec tego wszystkiego. Dziękuję Wam za uwagę, dziękuję Wam za to, że wysłuchaliście mojego podniecania się zarówno Warframe'em, jak i Destiny dwa. Eee, <clears throat> dobrze, że ja nie mogę nagrywać z PlayStation cztery, bo byście mieli teraz codziennie streamy z Destiny. Bo to, to, to by się tak skończyło. Co jest potrzebne, żeby streamować z PlayStation? Dziękuję za uwagę i hej! Uff. Zobaczmy, czy... Znaczy, skończyły się już te promocje, promocje, ale może coś fajnego jest. Banshee. Nie wiem dlaczego w ogóle wydawało mi się, że Banshee to jest ta postać, którą ja teraz gram. Ale nie. Chroma Dynasty Collection, Skin, Octavia, bla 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 bla. Fajna jest ta postać. Potrzebna jest do tego Chroma, ale Chromy to ja nie mam i Chroma, Chroma mi się w ogóle kojarzy z czymś całkowicie innym niż yy, pseudo, bo to idzie w klimat, chociaż może ten skin idzie w klimat, ale dobra, nie wiem. To idzie w klimat y, Majów i Azteków. A Chroma mi się, no to jest czas z łaciny czy z greki? Chyba z greki. Yy, i, i, I to całkowicie co innego dla mnie w mojej głowie jest. What the heck? <laughs> Nie. Uh.